Wanna move my feet, wanna drink my wine, wanna move my feet, wanna drink my wine, wanna move my feet, wanna drink my wine, wanna move my feet, wanna drink my wine. Wanna move my feet, wanna drink my wine, wanna move my feet, wanna drink my wine, wanna move my feet, wanna drink my wine, wanna move my feet, wanna drink my wine. Mm.
Cześć, witam Was serdecznie w nowym filmie na moim kanale. Moi drodzy, my jesteśmy ponownie w drodze, tym razem już wracamy do Szwajcarii. Jesteśmy teraz w Niemczech. Wyjechaliśmy o piątej rano i nie odzywałam się do Was jeszcze, jak będąc w Polsce, bo szybko rano wyjechaliśmy, ciemno było i było wcześnie rano, więc tylko pokazałam Wam kilka ujęć z Wrocławia, wschód słońca. Za nami był, na szczęście mąż powiedział, bo jakby był przed nami, to by go raziło słońce, także był na szczęście za nami. I teraz jedziemy cały czas niestety w deszczu. Przed chwilką Wam mówiłam. No, powiem Wam, że taka droga w deszczu to jest bardzo męcząca. Mąż jest bardzo zmęczony, więc zatrzymaliśmy się teraz na troszeczkę dłużej, żeby rozprostować kości i bardziej się pobudzić. Ja to opowiem Wam, troszeczkę przysypiałam i mąż mówi, e, tutaj mi nie przysypiaj, bo jesteś moją nawigacją, bo zawsze się staram, wiecie, z mężem rozmawiać, ale na szczęście jest też mama, więc mama też męża zagaduje. Jesteśmy ile? Cztery godziny w drodze i na razie droga jest ok, tylko najgorzej, że pada, ale mam nadzieję, że poprawi się ta pogoda później i że wyjdzie w końcu słoneczko i będzie się o wiele lepiej jechało, bo jednak w deszczu nie jedzie się za dobrze. Także my troszkę rozprostowujemy kości, przejdziemy się i jedziemy w dalszą drogę. Zatrzymaliśmy się na chwilę na stacji rozprostować kości, skorzystać z toalety Ja tak się przechadzam chwilkę tutaj. Zobaczę, co ciekawego mają. O, jakieś gazety niemieckie. Przepisy. Mm. Krzyżówki. Jeszcze pójdę tam, zobaczę, tam są jeszcze magnesy. Szale. <laughs> Latem można też kupić. Ale powiem wam, że pogoda nie sprzyja, więc taki szal idealnie na dzisiaj, bo jest zimno. I cały czas niestety teraz pada. Minęliśmy Dresden i cały czas pada.
Wanna move my feet, wanna drink my wine. Wanna move my feet, wanna drink my wine. Wanna move my feet, wanna drink my wine. Wanna drink my wine. Wanna move my feet, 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 wanna drink my wine.
Witajcie kolejnego dnia. My właśnie wybraliśmy się do galerii tutaj w Szwajcarii już. Wczoraj się do Was nie odzywałam, bo późno przyjechaliśmy, a dzisiaj z rana od razu śniadanko i przyjechaliśmy do galerii. Powiem Wam, że jest fajna galeria, więc idziemy sobie na małe zakupy jeszcze przed kolejnymi wakacjami. Jeszcze kilka rzeczy potrzebujemy, więc przejdziemy sobie tutaj. Odkrycie moje, <laughs> jeszcze tutaj nie byłam, ale jeszcze jutro będziemy chyba jechać do Lucern, tak? Jeszcze jutro podjedziemy do Lucern? Także jeszcze jutro jeden sklep i później, moi drodzy, jedziemy do Niemiec. A co dalej, to dowiecie się w dalszych moich filmach. Także wchodzimy do sklepu i wiecie co to jest? Pull and Bear, Zara, Bershka, H and M. No naprawdę, bardzo fajnie, że są te sklepy. Jeszcze nigdy tutaj nie byłam w tej galerii i tak przez przypadek dzięki mojemu mężowi ją odkryłam. Także przejdziemy się po sklepach, może uda mi się coś tutaj jeszcze kupić, bo w Polsce za dużo rzeczy nie kupiłam. A szukam spodni, takich wiecie, materiałowych, szerszych. Także zobaczymy, a jak nie tu, to jeszcze przed nami Meksyk. I ta galeria znajduje się w Ebikon, jest trzypiętrowa. Powiem Wam, że za dużo sklepów nie ma, dużo sklepów się otwiera i wyobraźcie sobie, że otwiera się tutaj też Rossmann. Także mama będzie miała Rossmanna pod, praktycznie pod nosem. Także fajnie, no zazdroszczę, bo u mnie niestety Rossmanna nie ma, ale bardzo ładna ta galeria, bardzo fajnie zrobiona. I weszliśmy sobie do Dosenbach. Jesteśmy w miasteczku Ebikon. Mąż tutaj przyjechał szukać butów do pływania. Ja kupiłam sobie w Polsce, a mąż niestety na siebie nie dostał. I tak sobie patrzę tutaj na klapki. Fajne klapki są. Zobaczymy, może sobie jeszcze jakieś klapeczki dokupię. Takie wiecie, na basen, te są fajne, ale z materiału tutaj szybko się mogą brudzić. I powiem Wam, że są fajne przeceny po trzydzieści procent. <laughs> Także taniej jak w Polsce. O, i Fila. No będę musiała się rozejrzeć. Mąż poszedł sobie tam patrzeć dla siebie. A ja sobie tutaj zobaczę. Zobaczę jeszcze z tej strony. No powiem Wam, że ten Dosenbach jest dużo bardziej i dużo więcej zaopatrzony jak nasz w Polsce. Naprawdę. Ogromny wybór butów.
Dobra, sobie przejrzymy i zobaczymy, czy coś wybierzemy. I weszliśmy jeszcze do sklepu z ciuchami. Powiem Wam, że fajny tutaj sklep jest. Mają nawet siedemdziesiąt procent przecen. Już coś na wieszaku znalazłam. Mam tu na ręce, ale jeszcze przyglądam. Będę szła mierzyć. Więc fajne spodnie, ale fajny materiał. Bardzo przyjemny materiał. Już takie proste i wąskie, ale no i na gumce. Jaka cena? sto dziewiętnaście franków. I te nie są przecenione, ale też fajne. Zobaczmy dalej. Takie sweterkowe bluzeczki. No powiem Wam, że ciekawy sklep. O, a to są spodnie? Spodnie. Gdzie one wiszą? Nigdzie. To jest coś podobnego, tylko że ciemnoszare. Teraz sobie sprawdzimy. Też fajne. Ale tu już takie, wiecie co, to jest taki ala sztruks i widzę, że każde zagniecenie widać. Mm. Gdyby takie spodenki były. To są takie ala rybaczki. No. I z takimi kieszeniami tutaj. Już sprawdzimy cenę. sto dziewiętnaście franków. I też nie są na przecenie, a wcześniej widziałam tam, które ja wzięłam. Do przymierzenia są na przecenie, więc sobie zobaczę te, co mam ja. Ale fajne, nie powiem. Tu dżinsy. No powiem wam, że ciekawy sklep. Że przejdę, zobaczę. Może jeszcze przed wyjazdem coś uda mi się kupić. Przed wyjazdem na kolejne wakacje. I przyjechaliśmy sobie jeszcze wieczorem do Sport Rock na, mało, na małe piwko. A później jeszcze wieczorem będę chciała Wam pokazać, co kupiłam, bo jeszcze dokupiłam sobie kilka rzeczy, ale zobaczymy, czy dzisiaj pokażę, czy przełożę ten film jeszcze do jutra. Tak widzicie, miałam nie nagrywać kilka dni, ale no niestety, tak, tak jest, że <laughs> codziennie muszę coś dla Was nagrać. Czekam, bo mąż wychodzi z auta, więc idziemy na piwko. Takie wiecie, banasz, banasz, czyli to jest piwo z citro, także bardzo słabiutkie, także można wypić. No a później jedziemy do domu. Nie, może jakąś kolację zrobimy, albo tu jeszcze coś zjemy, zobaczymy. Nie ma planów, idziemy najpierw zobaczyć do środka, bo dawno tutaj nie byliśmy. No dobrze, moi drodzy, my już jesteśmy w domu. Pokażę Wam, co takiego kupiliśmy. Już jest dość późno, ale przypomniałam sobie, że obiecałam Wam pokazać.
Byłam w sklepie Bayard, to za chwilę Wam pokażę, bo pierwsze co to widzieliście, yy, widzieliście Deichmanna i tak, w Deichmannie mój mąż, przepraszam Was za to, że szeleszczę tak mocno, kupił sobie takie buty do pływania i fajnie, bo trafił markę Feel i powiem Wam, że są bardzo wygodne, tu takie mięciutkie, no i mają taką podeszwę i podeszwa też taka jest oddychająca, więc trafił na siebie i były, mierzył tutaj u mamy miasteczko dalej, ale niestety nie było jego rozmiaru i musieliśmy jechać właśnie do tego miasteczka Ebikon, bo pani poinformowała nas, że tam są dwie pary, więc udało się, były dwie pary, czterdzieści cztery, tak, czterdzieści cztery rozmiar, więc mąż już też jest zabezpieczony w buty do wody. A ja jeszcze sobie, słuchajcie, kupiłam klapeczki. Mówiłam Wam, że będę się rozglądać i kupiłam sobie takie klapeczki i to, słuchajcie, nie jest korek tutaj, tylko to jest taki, takie tworzywo. Na początku mi się wydawało, że to jest korek i że wiecie, jak będę bosą stopą stawać, tak jak w tych klapkach, jak one się nazywają, Birkenstock, że wiecie, będzie później taki ślad, ale to jest taki korek bardziej plastikowy, bardzo wygodne, miękkie klapki. Pomyślałam, że ładnie będą wyglądały do opalonej stopy. Mam nadzieję, że się w tym roku jeszcze poopalamy, że chwycimy trochę słońca, ale idziemy w takie miejsce, że powinno być pogoda, więc takie klapeczki. I to wszystko kupiłam, moi drodzy, w Dosenbach. A teraz sklep Bayard i tam powiem Wam, że mierzyłam spodnie materiałowe. Mówiłam Wam w tym, w, w tym, w tej części filmu, że mam spodnie do mierzenia, ale powiem Wam, że bardzo brzydko na mnie leżały, nie podobało mi się, tak wiecie, splaszczały mi tyłek, za przeproszeniem, i były za bardzo przezroczyste, więc nie wzięłam ich, ale za to wzięłam dwie ładne bluzeczki, które były na przecenie, a moja mama kupiła sobie jedną bluzkę, mój mąż nie kupił sobie nic. I pierwszą bluzeczkę, którą chwyciłam, to jest taka panterkowa, ona jest tutaj delikatnie w taki szpic i ona będzie ładnie mi pasowała, fajnie do jakichś, wiecie, czarnych, krótkich spodenek, czy nawet do spodni, czy do jeansów. Teraz panterka jest w modzie i bardzo jest to miły materiał. Czy ja tu mam okulary? Mam. Mam tu okulary. Zaraz sprawdzimy sobie, co to jest za materiał, bo jest naprawdę bardzo fajny w dotyku. Tylko tak, czy mi się tutaj uda dla Was sprawdzić? Mm, co tu mamy?
siedemdziesiąt osiem procent, siedemdziesiąt pięć procent poliester, no niestety dwadzieścia pięć procent wiskoza, ale jest tutaj wiskoza i to jest naprawdę bardzo delikatny materiał. Tutaj rękawki są tak fajnie zawinięte, bardzo dobrze się czułam w tej bluzce i powiem Wam, że jak przymierzyłam i mąż mnie w niej zobaczył, to mówi: bierz, nie zastanawiaj się, bo bluzeczka jest fajna. A drugą bluzeczkę, i już Wam mówię, to jest rozmiar L. Powiem Wam, że rozmiar rozmiarowy tam był nierówny, bo nawet mierzyłam eski i były takie, tą wzięłam troszkę większą, żeby była bardziej taka, wiecie, luźna, ale mierzyłam eski i były na mnie za duże, więc nie wiem. I tutaj mam rozmiar trzydzieści sześć natomiast i to też jest taki bardziej oversize i ta bluzeczka wygląda tak. Ten ptak, no teraz jest, wiecie, sztuczne światło, ale ten ptak, może poczekajcie, może mi się uda Wam to pokazać z latarką. Już Wam, mm, co ja robię? O, latarka. Czy to się z-, chyba nie. Chyba z latarką tego nie widać, tak. No niestety, nie potrafię tego Wam pokazać, ale zobaczycie na pewno w filmach, jak będę nagrywać, że o może tak, tak bardziej do tego świata, że ten ptak się pięknie mieni i naprawdę wygląda ta bluzeczka bardzo elegancko. Ten ptak jest cały z takich kamyczków właśnie mieniących i ona jest biała, taka, wiecie co, taki bardziej krem i również będzie mi pasowała do różnych stylizacji, do różnych dołów. Tak chciałam powiedzieć. Także takie zakupy poczyniliśmy. Mąż jeszcze sobie kupił klapki, ale już nie będę Wam pokazywać, bo mam je, ma je na stopach, ale też w takiej wersji tego bench, tylko że tutaj ma czarno-szary napis. Takie moje są tutaj w jednym kolorze, a jego są właśnie w takie paski, więc też sobie jeszcze kupił klapki i tyle, tyle z naszych zakupów. Ale jak wiecie, moi drodzy, wybieramy się do Metzigen, więc tam nastawiamy się też na te, na te outlety. Zobaczymy, co tam się nam uda kupić, ale jeżeli nic nie kupimy, nie ma problemu. Po prostu jedziemy, zobaczymy, jak coś będzie, trafimy, to kupimy. Także na pewno zobaczycie. Um, może jak wrócimy tutaj już do mamy taki haul zakupowy, no bo na miejscu tam nie uda mi się nic dla Was nagrać, więc zobaczymy, zobaczymy jak to będzie. Najpierw jedziemy do naszych przyjaciół, wybieramy się do nich w czwartek, w piątek będziemy chcieli właśnie jechać do Metzigen, a w sobotę razem wyjeżdżamy na wakacje. I mogę Wam to zdradzić. Na pewno się już domyśliliście po Po tych butach, wiecie, do czego takie buty są potrzebne, żeby wejść do wody i nie poranić stóp przy plażach kamienistych lub przy koralowcach. Tak, jedziemy do Chorwacji. Jedziemy do Chorwacji na yy, dziś, chyba na tydzień. Wybieramy się tam, więc będziemy spędzać czas z przyjaciółmi. Udało nam się zabukować fajny apartament, więc na pewno będziecie widzieć to w dalszych filmach. Jak, gdzie pojechaliśmy, jak wygląda nasz apartament, będę się starała Wam nagrać i co nieco Wam pokazać, jak wygląda Chorwacja. Jeszcze nigdy w Chorwacji nie byliśmy, jest to nasz pierwszy raz i fajnie, że właśnie jedziemy z naszymi przyjaciółmi i tam też będzie grupa naszych przyjaciół, reszta, więc daleko do siebie nie będziemy mieli, bo będziemy mieli około jedenastu kilometrów, więc super, będziemy mogli się spotkać. Ale też nastawiamy się na wypoczynek i na promienie słoneczne. Także trzymajcie za nas kciuki, żeby pogoda nam tam dopisała, żebyśmy mogli złapać tych promieni słonecznych i żeby ten nasz wypoczynek w Chorwacji był udany. Dobrze, moi drodzy, to by było na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że miło ze mną spędziliście czas. Taki łączony vlog, ale pomyślałam, że bardzo mało um, nagrało mi się, wiecie, z wyjazdu z Polski, tylko wiecie, widzieliście kilka ujęć z drogi i później drugi dzień dzisiejszy, więc pomyślałam, że zrobię taki już dzisiaj zakończenie tego vloga. Już tutaj na miejscu pokażę Wam, co udało mi się kupić, a kolejne filmy to już będą. Jeszcze jeden wyjazd nam się tutaj, e, tak, jeszcze jeden wyjazd tutaj planujemy. Na jedną wycieczkę chcemy jeszcze przed wyjazdem do Niemiec pojechać z mamą, a później już będą filmy z Chorwacji. Nie wiem ile, zobaczymy. To się okaże, ile mi się uda nagrać, ale na pewno będą. Dobrze, moi drodzy, dziękuję Wam serdecznie za dziś. My widzimy się już w kolejnym filmie. Wy trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Buziaki. Pa!